Cześć, jesteśmy dzisiaj na Uniwersytecie Pedagogicznym. Ma tutaj dzisiaj miejsce Wampiriada. Jest to akcja honorowego krwiodawstwa, która odbywa się co roku, dwa razy w roku. A teraz przeprowadzimy Was przez wszystkie kroki, które pokonać musi każda osoba chcąca oddać krew.
Cześć, jesteśmy z N Z S-u. Dziewczyny Aneta i Gosia są koordynatorkami akcji Wampiriada.
Tegoroczna akcja krwiodawstwa stała pod znakiem zapytania z powodu panującej pandemii.
Ale udało nam się wybrnąć, ponieważ wymyśliłyśmy, że tegoroczna akcja odbędzie się w trybie hybrydowym, <clears throat> który polega na tym, że w dwa dni właśnie można oddać krew tutaj u nas na uczelni, a do czternastego grudnia krew można oddać w dowolnym punkcie R C K I K w całej Polsce. I po ude-, udokumentowaniu nam, e, tego właśnie, że oddało się tę krew za pomocą wysłania nam zdjęcia na nasz fanpage, my wysyłamy prezencik dla każdego krwiodawcy, e, który właśnie zawiera różne nasze gadżety przygotowane przez naszych sponsorów.
A jeśli oddacie krew w punkcie na ulicy Rzeźniczej w Krakowie, to dostaniecie na hasło Wampiriada paczuszkę z naszymi gadżetami od ręki.
Dziękujemy!
Zapraszamy!
Bo lubię pomagać.
Aby ratować życie.
Bo chcemy pomóc innym.
Oddaję krew, bo nie jesteśmy w stanie jej stworzyć, ani nie ma syntetycznego odpowiednika, więc y, tylko z naszego ciała krew pochodzi. No i może się komuś przydać.
Bo krew to życie i chcę się nim dzielić.
Zawsze uważałam, że y, pomoc jest bardzo ważna i wydaje mi się, że to, to jest taki tak naprawdę drobny gest, a może uratować życie wielu osobom.
Zgadzam się, nas to tak naprawdę nic nie kosztuje. Ja oddaję krew już od wielu lat i za każdym razem jestem z tego powodu bardzo zadowolona, ponieważ nigdy nie wiem, kogo mogę uratować.
Oddaję krew, bo myślę, że trzeba pomagać innym ludziom.
Cześć, obecnie trwa drugi dzień Wampiriady, zatem sprawdźmy, czy nasi krwiodawcy wiedzą, jak się przygotować do oddania krwi.
Przed oddaniem krwi należy pamiętać o tym, aby zabrać ze sobą dokument tożsamości, wypić około półtora litra wody i cieszyć się ogólnym dobrym stanem zdrowia.
Oprócz tego każdy, kto chce oddać krew, musi być po porządnym, lekkostrawnym śniadaniu. Nie może wypić alkoholu co najmniej dwadzieścia cztery godziny przed oddaniem krwi i musi mieścić się w kategorii od osiemnastu do pięćdziesięciu lat i ważyć powyżej pięćdziesięciu kilogramów.